Sprawdźmy sobie może dziennik. Hmm, Królewska krew nie, nie ma. Chodźmy może sobie tutaj. Hmm. Skalena. Yy, tak, tylko gdzie ja teraz znajdę Skalena Burdona?
Biber!
Wiedźmin nie człowiek.
To co, sznapsa nie będzie?
Nie.
O, rety, Skalen, Skalen, gdzieś ty jest? Pokaż, proszę, tu widzę, że coś jest. <laughs> Ale mi to wyszło. Mm, tak, bo teraz zauważyłem pomarańczową strzałkę na, y, koło minimapy. Więc biegniemy. Mieczyk, mieczyk, coś to jest. I szukamy Burdona Hec. Tu, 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 tu jest.
Lica blade, ślipia jak węgle. Podnosi dłoń i...
I robi ciachumą. Kurna mać. On jest chyba w karczmie. Z tym kolesiem nie da się pogadać. Dobrze, chodźmy. O, ale spadki F P S-ów. Ta, on jest w karczmie, jak miło.
O, kolejny.
Jakaś Filipa chyba wypytywała o ciebie.
Puścić jednego i zaraz masz w sąsiedztwie setkę. Jak mrówki.
No, tu jest Skalen.
No, ludzkim kobietom wystarczy byle...
Zmierzysz się ze mną na rękę?
Czemu nie?
Pokaż, na co cię stać.
Próbujemy się?
No jasne, dawaj.
Pokaż, na co cię stać.
Dobrze, nie za forsę. A zawsze to jest dodatkowe doświadczenie. A, zaraz przegram, no co jest? Dobra, przerżnąłem. No i...
Śmierdzi tu serem i starymi onucami.
Jeszcze raz.
Ma się tę łapę, co?
Uszanowanko!
Zmierzysz...
Czemu nie?
No już to ominę.
Pokaż.
Próbuj.
Pokaż na...
A niech sobie śnią na jawie.
No ja sobie światło zapalę. I teraz możemy próbować.
Może nie pokażą pleców topornikom Henselta.
To poważniejsza sprawa. Im się marzy wolność i równość.
Świnia wyżej ryja nie podskoczy. Ale niech walczą. Za wolność waszą i naszą.
Oj, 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 oj.
Kurde, znowu przegrałem. Fuck, coś z tą mychą. Tylko w jedną stronę, kurwa mać idzie. Ach, nienawidzę tego.
Ma się...
Dobra, jeszcze raz. Już to pominę.
Zmierzę...
Czemu?
Pokaż na...
Pr...
Pokaż na...
Przemierza krainy i zabija potwory za pieniądze.
A czemu mu się tak ślipia świecą?
Bo go za młodo czarodzieje zmutowali.
No patrz, jakie rzeczy się dzieją na świecie.
No już kurna mać. No nie dam rady go pokonać, kurde.
Rzuć kamieniem za siebie, a trafisz czarodziejkę.
Ma się te łap...
Dobra, wiecie co?
Takie czasy.
Ja <laughs> wznowię nagrywanie, jak pokonam Skalena.
Czarodzieje nie chcą już siedzieć w wieżach.
Trzymajcie się.
Teraz bry...
Dobra, udało mi się pokonać Cyc... Yy...
Prędzej skałę kutasem rozłupię, niż pokonam cię na rękę.
Och, no.
To wygląda na to, że jestem nowym mistrzem Vergen.
Przegrać z białym wilkiem? Żaden wstyd. Jest tylko jeden, co mógłby się z tobą równać.
Ta? Kto?
Mocarny Numa. Siłowałem się z nim w kowirze. Potem przez tydzień nie mogłem ruszyć ręką. Podobno gra nieuczciwie, ale może to tylko wymówki pokonanych. Jakbyś z nim zwyciężył, to pozdrów go ode mnie.
Dobra.
No, udało mi się pokonać.
Wiesz, patrzę na tego Wiedźmina i widzę w nim coś niezwykłego.
Nie ma mocnych.
On z tych, co zmieniają losy królestw.
No ja, wiadomo.
Prawda, prawda, aż mi ciary po plecach chodzą.
E. No, zobaczmy nasze zadania. Symbol nienawiści. No, mam zacząć na rozwój wypadków, dobrze. To w takim razie... Mm, gdzie jest Triss Merigold?
Jak się nazywa wódz wiewiórek?
Trzymaj się!
Czyli musimy teraz pogadać z Philippą Eilhart. Nie lubię tej czarodziejki, szczerze. Teraz jak ładnie Wiedźmin chodzi. <laughs> Aż dziwne. Fajna muzyczka.
A nad czym tu się zastanawiać? Jak, przemyślałeś sprawę?
Sam nie wiem.
A nad czym tu się zastanawiać?
O, jesteśmy na miejscu.
Iorweth to nie byle
O, jakiś loading screen. No, coś się miłego dzieje. Eee, <laughs> uuu.
Jak miło. No teraz rozbierać się dziewczyny.
Próbowałam namierzyć Triss, ale mgła zakłóca działanie megaskopu. Odebrałam słaby sygnał, jest gdzieś blisko, pewnie po drugiej stronie.
W obozie Kaedweńczyków?
Będziesz musiał przejść przez mgłę.
Tam jest pełno upiorów.
Pomogę ci. Nieustannie skanuję pole bitwy. Pokieruję cię we właściwą stronę. Znajdę cię, gdy wejdziesz we mgłę.
W takim razie do zobaczenia.
Wciąż nie mamy królewskiej krwi.
Wiem, Henselt.
Potrzebujemy jego krwi, nie jego głowy.
Ile razy mam powtarzać, że nie jestem królobójcą?
<laughs> mm, chyba Filipa dobrze się bawiła. Mnie intryguje ta szafka. Ja tam kurczę wiecie, nie można tutaj wejść, ale coś w niej jest. Może pogadamy sobie jeszcze z Filipą.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Znalazłem zaklęty sen silnie nasycony magią. Myślę, że to sen smoka.
Doskonale. To powinno wystarczyć. Wróć, gdy zbierzesz pozostałe składniki.
No dobra, ale tutaj jeszcze coś mamy. Trochę skóry, fajnie. Co, już się ubrałaś? Ta, niestety, szkoda. <laughs> Filipa dalej sobie siedzi. Więc ruszamy w takim razie w stronę upiornej mgły. Bo cóż innego pozostaje biednemu Wiedźminowi. Nie?
Co to jest? W zielonym kubraczku, wśród zielonych krzaczków?
Dobra, tam nie chce mi się tego słuchać. Ale się zrobił wieczór już. To jest tak fajnie, to jest tak trochę zasłona taką mgłą, świetnie wygląda.
Tylko bez żadnych sztuczek.
Tak, tak. To są chyba wszystkie, jeżeli chodzi o zadania poboczne, jakie tutaj mamy. Wiadomo, będzie trzeba używać srebrnego miecza. Hmm, chyba ten będzie najszybciej. Z tego co pamiętam jest, no właśnie, jest miejsce mocy. O, obrażeniowe miejsce mocy. Co może się przydać? Ua. Dobra, poczekamy, bo F P S-ki spadają. E, przydałby się, kurde, lepszy procesor. Weźmy sobie solidny srebrny miecz.
Jeżeli przed wejściem w mgłę na chwilę was opuszczę. <laughs> Tak.
Czy mnie oczy mylą?
No hej.
Co?
No, ale masz mało zdrowia. E, paperam. Tak. Ja za chwileczkę się z wami zobaczę. Poczekajcie sekundę. Dobrze, jestem już z powrotem. E, ale najpierw wiadomo, alchemia. Muszę sobie zrobić tylko sześć, trochę mało. Dobra, dwadzieścia karteczek powinno mi styknąć. Zobaczmy, jak tam nasze picie eliksirów, ile mamy czego. Gawron. Podpalenie krwawienie. Hmm. Wilgę i wilka by się przydało jeszcze zrobić. Nie będę te cztery, jeżeli chodzi o wilka. I wilka. Nie będzie to siedem. Dobra, i już nie mamy znów tego. Cholera. Picie. No, na pewno gawron i na pewno jaskółka. Teraz ja muszę się zrobić wilk. Podpalenie lepsze, trucizny i krwawienie. To mam odporności na to. Hmm. To weźmiemy, dobra. Wytrąb. O, o, ta wódka jest za dobra. Dobrze, wstawaj, Wiedźminie. Czas do pracy. Yy, tylko jedna mała rzecz. Właśnie. Yy, kartacz poproszę tu. Idziemy. Srebrny miecz. I wchodzimy w upiorną mgłę. Fajnie to wygląda. No, naprawdę. Ostatnia walka będzie dla mnie chyba ciężka. Dobrze, Filipa przybyła nam na pomoc. No i ruszamy.
Powoli ruszamy, nie mam się co tutaj przejmować, dopóki, wiecie, Filipa nie zostanie uwięziona. Wtedy będziemy musieli się trochę postarać. Też wam pokażę no, pewien nowy pasek. O właśnie. Zaczynamy. A i teraz zbieramy też tak zwaną adrenalinę. Au. Zapomniałem, że ty mocno bijesz. No to się z tym Draugirem roz... Oj. Rozprawić. I chyba nawet to zrobimy, wiecie? Yrden. Nasz tu. Oj. Geralt. No i trzy ciosy i leży. Mm, weźmy sobie Quen. Został jeszcze jeden duch. Dobrze, Filipa wróciła. A ja bym chciał... Aha, ona czeka, świetnie. E, niestety tego nie zbierzemy. Dobra, chodźmy. Chyba jest, póki jesteśmy w strefie, wiecie, zagrożenia, to ta adrenalina nam zostaje. Postaram się wam pokazać finisher, jak wygląda. No, ochronkę lepiej sobie włączyć. No tu znaki, wszystko nam ładnie widzę działa. O, i kolejni inne towarzystwo. Duszki, duszki. Dobrze nam się ładuje pasek. O, i proszę, X. No co jest? E, nie chcę? O, na, na duchu pokażę. O, ale musimy uważać, bo tracimy wtedy zdrowie. Dobra. Nie chcę się bić z tym Draugirem. Tak właśnie wyglądał jeden z finisherów, o. I wychodzimy z upiornej mgły. Dobra, że Geralt się straci zdrowie, no ale trudno. I tak właśnie wyglądał finisher. Mamy już finisher w ogóle na maksa, więc będzie ciekawie, jak będziemy się bić z ludźmi. Sówka sobie leci i przemienia się. Szkoda, że tego nie pokazali.
Nie mogę iść dalej. Jeśli Detmold wyczuje moją obecność...
Jak mam wrócić do Vergen?
Będę czekać w okolicy. Pośpiesz się.
To jest.
No i jesteśmy po drugiej stronie upiornej mgły. Bardzo miło, nie? Yy, tak, proszę Geralt, trzymaj cały czas srebro. O, coś było ciekawego. Rozkazy od Shiralda Fritz Ostena. Zobaczmy sobie te rozkazy. Z rozkazu jego cesarskiej mości nakazuje niezwłocznie pojmać czarodziejkę Triss Merigold, przebywającą na terenie Górnego Aedirn. Czarodziejka ma być dostarczona do mnie żywcem i z dyskrecją. Z jej głowy nie może spaść ani jeden włos. Shilard Fitz Oesterlen. Czyli ten kanclerz, którego już znamy. Aha, nie, nie tędy. Jeszcze w ogóle teren. Nie, nic nie ma do wzięcia. Noc jest. Też ciekawe. Jaka muzyka. Ło. Napięcie sięga kurde zenitu. Może... No to jest jakaś ten, obejrzyj. Poszukiwany żywy lub martwy elf Iorweth, przywódca komanda wiewiórek. A, to takie propaganda. Hm? Aha, fajnie. <laughs> Geralt poszukiwany jest. Dobra, chodźmy. Hmm? To coś ciekawego. Sprawdźmy, co masz, kochany. O, co zaciekawiło Geralta. Mała figureczka. Bardzo ważną, trzeba ją zapamiętać. No, niestety nie dożył.
Wiedziałem. Cholera, wiedziałem, że to ty. Gdy we mgle zaczęło się kotłować, powiedziałem chłopakom, to Geralt z Rivii albo nie nazywam się Vernon Roche.
Gdzie masz roż?
To twój kumpel?
Znalazłem go przed chwilą. Już nie żył.
Ciekawe. To chyba wergeński strój. Prawie przedarł się przez mgłę. Czego tu szukasz?
Mm.
Triss jest gdzieś w okolicy.
Wciąż szukasz swojej czarodziejki? Gdyby się tu pojawiła, wiedziałbym o tym.
Mm.
Musi gdzieś tu być. Filippa Eilhart ją namierzyła.
Widzę, że poznałeś już całą menażerię. Ich też zostawisz, gdy zrobi się gorąco? Dokonałeś wyboru. Uciekłeś z elfami, a Wes o mało nie zginęła u tego kurwiego syna Loredo.
Mm.
Wes. Wszystko z nią w porządku?
A co cię to obchodzi? Wszyscy mogliśmy zginąć, kiedy ty zabawiałeś się w wiewiórkę.
Hmm.
Nie jestem jednym z twoich ludzi, Roche. Nie zdradziłem cię.
Tego nie powiedziałem.
Ale pomyślałeś. Z tobą albo przeciwko tobie, co?
Śmierć Foltesta pewnie też już cię nie obchodzi?
Zabójca porwał Triss, pamiętasz? Pomóż mi ją znaleźć. Obiecuję, że dotrzymam słowa danego w lochach lawaletów.
Nie wiem, dlaczego to robię.
No dobra.
Dobra, jeśli Triss rzeczywiście jest gdzieś w obozie, to może przebywać tylko w jednym miejscu. Na tyłach blisko brzegu rozłożyli się Nilfgaardczycy. Nikt nie ma tam wstępu. Możesz się przekraść przez obóz albo przejść jaskiniami. O bramach zapomnij. Wejście do jaskiń jest w namiocie markietanek. Panienki sobie wymyśliły, że będą tamtędy chodzić na hrabiów i rycerzy, ale zalęgły się tam potwory. Jeśli masz dość zabijania potworów i chodzenia na dziwki, to na wschodzie znajdziesz ścieżkę prowadzącą nad rzekę. Dotrzesz w okolice kantyny, a potem będziesz musiał się przekraść przez cały obóz.
Hmm.
Dzięki, Roche.
Trzymam cię za słowo, Geralt.
Spoko. Mamy dwie drogi. Albo iść przez obóz, albo przez jaskinię. Wiecie chyba co wybiorę, nie? Trochę kasy stracę, ale w jaskini wydaje mi się bardziej bezpieczne.
No, ślicznie.
I mam trupojady, zgnilce.
Potwory.
Bum. To jest kolejny, chodź tu. Tutaj jest tych potworów całkiem sporo, o właśnie. Bum. Jak ja lubię,
Na co się tak gapicie?
jak one wybuchają. Ale sprawdźmy. Tu coś jest, świetnie. Tu kolejny i tu kolejny. Spal zwłoki. Tutaj jest chyba jakieś dodatkowe zadanie. Chyba, nie jestem pewien. Ale coś tu jest? Nie. Oczywiście udajemy się tutaj do tego obozu. Tak, sprawdźmy jeszcze na mapie. Tak, to jest obóz marketingowy, a tutaj jest rzeka. No oczywiście to jest obóz, bo tak to byśmy musieli tędy iść, tutaj to się przedostać. No, to są chyba ci Nilfgaardczycy, o.